Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak odnowiłem, a w zasadzie dokończyłem stary, zardzewiały hełm. Ten hełm zacząłem robić gdzieś tak rok temu i w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że nie, nic z tego nie będzie. Wzór, z którego wycinałem blachę, był niedopracowany, a mi po prostu zabrakło umiejętności, by zrobić z niego coś sensownego. Dzwon hełmu wymagał dużych poprawek. Pracę zacząłem od powiększenia grzebienia i zmiany kształtu góry hełmu. Na tym etapie też postanowiłem, że spróbuję z tego hełmu zrobić tak zwaną saladę otwartą. Na tym etapie już widać dużą różnicę w formie grzebienia. Czas na drugą stronę. Rdza pokrywająca hełm była całe szczęście tylko powierzchowna, więc nie naruszyła struktury stali, w związku z czym dokończenie tego hełmu było kwestią ponownego uformowania dzwonu, no i oczywiście ogólnego wykończenia. Po nadaniu odpowiedniego kształtu grzebienia doszedłem do wniosku, że muszę rozciąć hełm na dwie połówki, by móc poprawnie uformować resztę dzwonu.
Gdy byłem już zadowolony z kształtu połówek, przystąpiłem do ich wstępnego szlifowania. Ten etap ma na celu odsłonięcie niedoskonałości na powierzchni blachy, co pozwala na ich dalsze wyrównanie młotkiem. Jednak tym razem efekt otrzymany w wyniku kucia tak mi się spodobał, że postanowiłem go zachować. Ale do ostatecznego wykończenia powierzchni przystąpię pod koniec całego projektu. Teraz ponownie zespawam ze sobą dwie połówki hełmu. Wciąż nie do końca byłem zadowolony z kształtu ogona, który jest jedną z cech rozpoznawczych tego rodzaju hełmów. Dlatego jeszcze raz przystąpiłem do jego formowania. Jednym z ostatnich etapów formowania hełmu jest zawinięcie krawędzi blachy. Tego typu wykończenie poprawia wygląd całego elementu, ale także usztywnia jego dolną krawędź. W tym momencie stwierdziłem, że hełmowi ciągle czegoś brakuje. Postanowiłem dodać tak zwaną płytę czołową, która sprawi, że przód salady będzie trochę ciekawszy. Konstrukcyjnie ten element poza funkcją wizualną dodaje wytrzymałości z przodu hełmu.
Historycznie hełmy posiadały różnego rodzaju wyściełanie, aby głowa nie stykała się bezpośrednio z metalem. Wyściółki pochłaniały także pot i tłumiły siłę uderzenia od wrogiego oręża. W tym wypadku do przymocowania wyściółki, którą później uszyję, wewnątrz hełmu zanituję skórzany pasek. Wyściółkę uszyłem w całości ręcznie z lnianego płótna. Ostatni etap to wszycie wyściółki do środka hełmu. A już za chwilę zapraszam na kilka ujęć skończonego hełmu. Rezultaty mojej pracy oceńcie sami. Dzięki za oglądanie.